Czy w obliczu straty dziecka poczętego wiara ma jakiekolwiek znaczenie? Czy przekonania religijne mogą przyczynić się do zmniejszenia poczucia pustki i żalu po śmierci nienarodzonego dziecka? Aleksandra Kłos-Skrzypczak, Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Człowiek w sytuacji straty dziecka poczętego niejednokrotnie stawia pytania o sens i wartość ludzkiego życia, gdyż mówi się, iż poronienie jest jak poród i doświadczenie śmierci bliskiej osoby w tym samym czasie. Aspekt religijny może mieć istotny wpływ na doświadczenie przeżywania żałoby, może stać się buforem, dzięki któremu proces zdrowienia po stracie jest możliwy. Analiza treści wpisów zamieszczanych w tak zwanych grupach wsparcia rodziców po stracie dziecka, które dostępne są w przestrzeni internetowej, pokazuje, iż wiara i silne przekonania religijne wraz ze wsparciem społecznym przyczyniają się do zmniejszenia poziomu żalu spowodowanego śmiercią dziecka w okresie prenatalnym. Co więcej, instytucje religijne są ośrodkami z bogatymi zasobami wsparcia społecznego, a uczestnictwo rodziców w praktykach religijnych pomaga w zaakceptowaniu tego wsparcia na różnych etapach żałoby. Z prowadzonych badań wynika, iż rodzice przyznają pełnię praw wartości osobistej i społecznej poronionym dzieciom. Tak rozumiana godność, mocno podkreślana przez chrześcijan, wyraża się poprzez stosowanie względem dzieci zmarłych przed urodzeniem zaimków osobowych, rodzajów płci czy konkretnych, wybranych wcześniej imion bądź zdrobnień. Na wspomnienia swoich zmarłych przed urodzeniem dzieci rodzice używają najczęściej określeń mój synek, moja córeczka, nasz cud, nasz promyczek, nasz największy skarb. Zdarza się, że zmarłe w okresie prenatalnym dzieci miały imiona, którymi w postach posługują się rodzice. Syn Maksiu, kochany Mati, córeczka Lenka. Rodzice dużo łatwiej przechodzą trudny okres żałoby po stracie dziecka w okresie prenatalnym, jeżeli mogą zorganizować mu pogrzeb. Zazwyczaj jest to niewielka uroczystość, pożegnanie, które jednak ma duże znaczenie dla stanu psychicznego rodziców. Rodzice, którzy zdecydowali się na pochówek dziecka, na forum grupy dzielą się projektami nagrobków, zdjęciami przystrojonych grobów. Pytają też o epitafia, które znajdują się na grobach zmarłych przed urodzeniem dzieci, czy o miejsce zakupu kolorowych dziecięcych zniczy i ozdób. Kwestie religijne mają również wpływ na radzenie sobie z problemami psychicznymi po poronieniu.
Z prowadzonych badań wynika, iż kobiety dzielą się piosenkami, które podnoszą je na duchu, wierszami, które dedykują swoim zmarłym przed urodzeniem dzieciom, a nawet bajkami, które zostały napisane po stracie, a których wymiar jest stricte terapeutyczny. Na forach udostępniane są informacje o grupach wsparcia ruszających w poszczególnych miejscowościach kraju. Ponieważ strata dziecka w okresie prenatalnym może skutkować wykluczeniem ze społeczeństwa, wsparcie i otwartość instytucji religijnych w tym momencie jest nieoceniona. Wielokrotnie w grupach wspominane są archidiecezjalne bądź parafialne ośrodki wspierające rodziców po poronieniu. Z prowadzonych badań wynika, iż rodzice po stracie dziecka korzystają wielokrotnie ze wsparcia duszpasterskiego. Nieoceniona jest rozmowa czy sakrament pokuty i pojednania w procesie przeżywania żałoby. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcji kanału YouTube.